Zadanie czwarte, wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dla każdej liczby rzeczywistej x różnej od jedynki wyrażenie dwa podzielone przez x minus jeden minus pięć jest równe. Wyrażenie takie w postaci dwóch wyrażeń mamy zapisać za pomocą jednego, jednego ułamka. A więc tak, mamy tu wyrażenie wymierne, tu jest liczba całkowita, to też tak naprawdę jest ułamek o mianowniku jeden. Ustalamy sobie wspólny mianownik, wspólny mianownik dla x minus jeden i jeden to jest oczywiście x minus jeden, wspólny mianownik dla tych dwóch. A więc tak, jak było przy ułamkach zwykłych, piszemy sobie dwie kreski ułamkowe. W jednym i w drugim mianowniku wpisujemy x minus jeden, x minus jeden, ponieważ pierwsze wyrażenie miało w mianowniku x minus jeden, więc to wyrażenie się nie zmienia, więc dwójkę wpisujemy w licznik. Tutaj była piątka w liczniku, w mianowniku zostało dopisane x minus jeden, więc to samo dopisujemy w liczniku. To samo wyrażenie w liczniku i ładnie w nawiasie. Ponieważ już są dwa te same mianowniki, więc możemy sobie zapisać to w postaci jednej kreski, kreski ułamkowej. Dwójka zostaje bez zmian, a tu zapisujemy minus pięć x minus jeden. No to wystarczy przemnożyć liczbę przez nawias i dostaniemy nadal wspólny mianownik, czyli x minus jeden, dwa minus pięć x i minus pięć razy minus jeden to jest dodać pięć. Dokonujemy redukcji wyrazów podobnych, mianownik nadal bez zmian, minus pięć x najpierw i, bo jest tylko jedno, i dodajemy dwa, dodać pięć, to jest dodać siedem. Sprawdzamy, czy taka odpowiedź się znajduje. Znajduje się i to jest minus pięć x dodać siedem, odpowiedź B.